Myślę, że to jest czas na powtórki, na utrwalenie i takie ostatnie przygotowania. Warto sięgnąć do arkuszy z testu diagnostycznego, który odbył się w grudniu ubiegłego roku. I dlaczego to jest istotne? Bo w tych arkuszach pojawiły się zadania, które są jakby najbliżej egzaminu, czyli uwzględniają te najnowsze informacje, zmiany w egzaminie maturalnym. I zadania zostały właśnie tak przygotowane, aby nie tylko zdający mogli sprawdzić swoje umiejętności, swoją wiedzę, ale żeby upowszechnić, pokazać, jakie zadania pojawią się na maturze.
Słowo przygotowanie pojawiało się w naszym wideopodcaście wiele razy. Trzeba bowiem przygotować nasz mózg do pracy i zapamiętywania, nasze ciało do działania, nasze emocje do radzenia sobie ze stresem. Mówiliśmy także o innych aspektach przygotowania się do matury, a dziś chyba najważniejszy z nich. Jak będzie wyglądać matura, w jaki sposób się do niej przygotować, żeby z sukcesem przez te wszystkie egzaminy przejść. Naszym gościem jest człowiek, który o maturze wie wszystko. Lech Gawryłow, dyrektor Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej z Krakowa. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Pamięta pan dyrektor swoją maturę i emocje, które temu towarzyszyły?
Emocje pamiętam, bo one pozostają już na zawsze. Na zawsze. Wtedy matura była z języka polskiego, matematyki i ja zdawałem historię. Do tego trzeba było zdawać egzaminy ustne, zarówno z języka polskiego, matematyki i z historii. Więc jest to duże przeżycie, dużo emocji towarzyszy. Tematów już nie pamiętam, ale, ale takie właśnie pojedyncze sceny, emocje, całą atmosferę, nastrój tej matury. Rzeczywiście jest to taki ważny moment w życiu młodego człowieka.
Wiele w maturze przez te wszystkie lata się zmieniło, ale nie zmieniło się jedno. To dalej taki egzamin, który może bardzo stresować. Ale im więcej o nim wiemy, tym ten stres się obniża. Proszę powiedzieć, jak wygląda kalendarz maturalny w tym roku?
Matury zaczną się piątego maja, to są matury pisemne, które będą trwać do dwudziestego czwartego maja. Egzaminy ustne rozpoczynają się dziewiątego maja i też będą trwały właśnie przez maj do dwudziestego czwartego maja. To już zależy od harmonogramu, jaki ustalił dyrektor szkoły.
Mhm. Do matury więc niewiele czasu. Na co warto zwrócić szczególną uwagę, żeby dobrze wykorzystać ten krótki czas?
Myślę, że to jest czas na powtórki, na utrwalenie i takie ostatnie przygotowania.
Ja myślę, że warto sięgnąć do arkuszy z testu diagnostycznego, który odbył się w grudniu ubiegłego roku, czyli grudzień dwudziesty czwarty rok. Każda szkoła otrzymała arkusze i można było przeprowadzić taki test diagnostyczny. Oczywiście nie było to obowiązkiem szkoły, ale te arkusze są na stronie O K E w Krakowie, są na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. I dlaczego to jest istotne? Bo w tych arkuszach pojawiły się zadania, które są jakby najbliżej egzaminu, czyli uwzględniają te najnowsze informacje, zmiany w egzaminie maturalnym. Czyli wracamy do formuły matury według pełnej podstawy programowej i na podstawie tego są tworzone wymagania egzaminacyjne i zadania zostały właśnie tak przygotowane, aby nie tylko zdający mogli sprawdzić swoje umiejętności, swoją wiedzę, ale żeby upowszechnić, pokazać, jakie zadania pojawią się na maturze. Pojawiły się tam takie właśnie, których nie było w latach poprzednich i trzeba było zwrócić na nie uwagę.
Jakie to zadania, jaki to styl zadań, których dotąd nie było, a teraz będą?
To są zadania na przykładzie matematyki. Na przykład nie było zadania z brył obrotowych, ze stożka, z walca, więc to analiza tych brył obrotowych. To były też zadania polegające na obliczeniu kolejnego wyrazu ciągu za pomocą wzoru rekurencyjnego. To tak mądrze brzmi, ale chodzi to o taki przykład obliczeń, kiedy ma się pierwszy wyraz tego ciągu, podaną regułę i trzeba wyliczyć następny. Więc tych zadań w historii egzaminu maturalnego nie było tak dużo, więc trzeba zwrócić właśnie uwagę na te zadania. Myślę, że nauczyciele w szkołach to robią, ale o czym trzeba pamiętać, że one mogą się pojawić. No, oczywiście nic nie jest na pewno, bo nie znamy, jakie będą zadania. W przypadku języka angielskiego to mogą pojawić się, na pewno się pojawią zadania otwarte, zadania zrozumienia ze słuchu. Tych zadań też nie było w poprzednich latach, chociaż zdającym są znane, bo tego typu zadania występowały w egzaminie ósmoklasistym i na egzaminie na, matura, poziom rozszerzony czy poziom dwujęzyczny, tego typu zadania były. Więc w tej chwili, jeżeli chodzi o sprawdzenie umiejętności językowych, to we wszystkich obszarach, które są sprawdzane, to będą zadania otwarte. Wcześniej nie było właśnie na maturze zrozumienia ze słuchu.
Wspomniał pan dyrektor, że tematów nie znamy. Nie wyciągnę od pana dyrektora, w którym kierunku młodzi ludzie powinni iść, co sobie przypomnieć. To jak zawsze i jak co roku jest objęte pełną tajemnicą.
Znaczy, może trudno w to uwierzyć, ale nie jestem osobą, która zna te tematy, te zadania, które będą. My przygotowujemy zadania z dużym wyprzedzeniem czasu. One są tworzone, powstają jako pojedyncze zadania, jako wiązki zadań, więc nikt praktycznie nie zna całego, powiedzmy, wszystkich zadań, które pojawią się na, na maturze.
To porozmawiajmy chwilę właśnie o tych sprawach dotyczących rozwiązywania zadań właśnie z języka polskiego, angielskiego, z matematyki. Pan dyrektor już zdradził, na jaki styl tych nowych zadań trzeba się przygotować, ale co trzeba zrobić, żeby być pewnym tego, i to już teraz, przed maturami, że, że pójdzie dobrze, na jakie, na jaki sposób myślenia się przygotować, gdzie poszukać takiego schematu, który może się pojawić na maturach, żeby nie zaskoczył nas sposób sformułowania zadań, pytań, żebyśmy byli bezpieczni.
Znaczy takiego, takiej gotowej recepty, takiego sposobu właściwie nie ma. W przypadku języka polskiego, bo o nim możemy mówić, tu zmian nie ma dużo, ale jeszcze raz właśnie wrócę do arkuszy, które są publikowane na naszych stronach, arkuszy, które były na teście diagnostycznym. To jest najlepszy sposób, żeby rozwiązywać te zadania i patrzeć, jaki jest wynik tych zadań. Można sobie przygotować kilka zadań, kilkanaście, wziąć z arkusza i zobaczyć, ile czasu to zajmuje. Także takiej gotow-, gotowej recepty nie ma, ale na pewno w przypadku języka polskiego to warto zwrócić uwagę na wypracowanie, bo można na poziomie podstawowym z języka polskiego otrzymać sześćdziesiąt punktów. Z tego trzydzieści pięć punktów jest za wypracowanie, pozostałe dwadzieścia pięć za tę część testową. Już prosta kalkulacja pokazuje, że jeżeli do zdania matury potrzebujemy osiemnaście punktów, to warto przygotować się do wypracowania, zwłaszcza że przed pisaniem wypracowania zdający mają największe obawy. A sięgając do arkuszy z poprzednich lat, tam mamy właściwie gotowe recepty. Bo po pierwsze, jak zwrócimy uwagę, ile trwa egzamin z języka polskiego, to już wiemy, ile mamy czasu do dyspozycji, jakie są zadania na egzaminie maturalnym. Tam są w przypadku wypracowania są gotowe podpowiedzi, bo z jednej strony mamy spis lektur, który nie musimy wyszukiwać w pamięci, jeżeli mamy rozważyć jakiś problem wskazany w poleceniu w temacie wypracowania, to jeżeli się zastanawiamy, jakich lektur użyć, to oczywiście trzeba połączyć właśnie temat zadania z tymi lekturami, to ten spis mamy. Mamy również dokładnie wskazane, że ten problem trzeba rozważyć, że trzeba go uzasadnić, trzeba podać swoje zdanie, następnie podać przykłady, nawiązać do lektury obowiązkowej, bo to jest konieczne, i następnie podsumować. Więc w sumie sam arkusz podpowiada, może nie sposób napisania, ale jakie Zalety musi mieć wypracowanie, aby osiągnęły, osiągnęło dużą liczbę punktów. Oczywiście zdający bardzo się boją błędu kardynalnego.
No właśnie, on też w naszych pytaniach maturzystów się bardzo często pojawia.
Tak.
Czym jest ten błąd kardynalny, a czym nie jest?
To jest, jak też w żargonie egzaminatorzy mówią, to przejście przez tę bramkę, żeby uzyskać ten jeden punkt, który, no, to jest jeden punkt, ale za spełnienie formalnych warunków polecenia. No, też brzmi to tak właśnie tym żargonem egzaminacyjnym. To są takie podstawowe, poważne błędy. To znaczy, jeżeli ktoś na przykład ma napisać wypracowanie na temat buntu w literaturze w danym utworze, a zacznie pisać o wątku miłosnym w zupełnie innym utworze, to oczywiście to jest niezgodne z tematem, czyli ta niezgodność z tematem. Jeżeli ktoś ma napisać właśnie, rozważyć problem, czyli napisać rozprawkę i nie będzie używał argumentów i napisze po prostu opowiadanie, to znowu jest niezgodność z formą wypracowania. Jeżeli ktoś pomyli Kordiana z Konradem, to też znaczy, że nie zna utworów. No, znam taką sytuację, kiedy zdający, pisząc o lalce, nie rozróżnił postaci. Znaczy nie wiedział, że Stanisław Wokulski to jest taka sama postać jak Stach i pisał o dwóch postaciach. To są rzeczywiście takie podstawowe błędy wynikające albo niezrozumienia tekstu, albo po prostu znajomości lektury. Więc jeżeli mówimy o jakichś receptach, o sposobach, które teraz jeszcze można wykorzystać, to przeczytać może lektury, których się nie zna, do których się nie sięgnęło w czasie swojej nauki. Przy czym jak mówimy o lekturach, do których się można odwołać, to trzeba pamiętać, że ten spis lektur jest, o czym wspominałem, i to są lektury, które były na przykład w liceum, omawiane w technikum, to mogą być lektury ze szkoły podstawowej, te lektury, które zostały teraz usunięte z podstawy programowej, więc znowu tutaj nie ma takiego jakby wąskiego zakresu tych lektur, można sobie pozwolić na pewną swobodę.
Ale nie można sobie pozwolić na niesamodzielne pisanie pracy czy odpowiadanie na maturze. Co grozi za każdą formę niesamodzielności na maturze?
Unieważnienie egzaminu i matura za rok. Wtedy nie można ani przystąpić do egzaminu w terminie dodatkowym, ani poprawkowym. Więc zgodnie z poleceniem, powiedzeniem, że jak umiesz liczyć, to licz na siebie, to lepiej odwołać się do swojej wiedzy, do swoich umiejętności, niż próbować ściągać, jak mówimy potocznie, bo wtedy egzamin zostanie unieważniony przez nauczycieli, czy wykorzystać długi tekst, którego może nawet fragment nauczyliśmy się na pamięć, bo oceniana jest samodzielna praca maturzysty w czasie egzaminu. Więc każdy plagiat, no czasem się zdarza, że też Telefon został wniesiony do sali egzaminacyjnej, nikt tego nie zauważył i nagle w tekście pojawiają się dwa, trzy akapity tekstu identycznego, jak można znaleźć w internecie. I wtedy egzamin jest unieważniony i tak jak wspomniałem, niestety matura za rok, więc lepiej pisać samodzielnie.
My w tym wideopodcaście od dawna mówimy o konieczności dobrego planowania czasu przed maturą, ale ma on też duże znaczenie podczas samej matury. Jak dobrze zaplanować sobie czas, kiedy mamy te określone minuty na to, żeby oddać arkusz, albo określone minuty na to, żeby jakąś wypowiedź skonstruować, przedstawić.
Więc jeżeli już znamy arkusze z poprzednich lat, więc zawsze trzeba sprawdzić, powiem właśnie o takich rzeczach, które umownie można nazwać technicznymi. Więc trzeba sobie sprawdzić, ile będzie trwał egzamin. Dobrze jest poznać budowę arkusza, żeby nie tracić czas na zastanawianie się, gdzie trzeba wpisać numer PESEL, gdzie trzeba nakleić naklejkę ze swoim kodem, gdzie jest karta odpowiedzi, gdzie ją znaleźć, więc żeby to było tylko powtórzeniem pewnych czynności i skoncentrować się na odpowiedziach, rozwiązaniach poszczególnych zadań. Więc to może trochę pomóc, bo potem już koncentrujemy się na samych zadaniach. Skoro wspomniałem o karcie odpowiedzi, to warto pamiętać, żeby przenosić swoje odpowiedzi zaznaczone w arkuszu na kartę odpowiedzi, bo później te zadania zamknięte, jak mówimy w żargonie, które są zaznaczone na karcie odpowiedzi, to są skanowane i oprogramowanie odczytuje wynik. Natomiast jeżeli ktoś nie przeniesie, to te rozwiązania, które zaznaczył tylko w arkuszu, no nie znajdą się, ta punktacja za te rozwiązania nie znajdzie się właśnie na świadectwie, dopiero potem następuje sprawdzanie. Więc jest wiele takich czynności. Na przykład też warto zwrócić uwagę, jeżeli brakuje nam miejsca na rozwiązanie zadania, bo trzeba pisać w miejscach do tego przeznaczonych. Brakuje nam miejsca na rozwiązanie zadania, to trzeba wskazać w brudnopisie, znaczy w czystopisie wskazać, że w brudnopisie jest dalszy ciąg tego rozwiązania, bo tak zasady brudnopis nie jest sprawdzany przez egzaminatora. Sprawdzane są te części arkusza w czystopisie, natomiast w brudnopisie nie. Więc jak, ale jeżeli się wskaże, że dalszy ciąg wypracowania, rozwiązania zadania z matematyki jest w brudnopisie, to będzie to ocenione.
I wystarczy wpisać po prostu słowami dalszy ciąg zadania w brudnopisie.
Tak, tak, tak. No i mówimy, jak mówimy o piśmie, to prośba do maturzystów, żeby pisali czytelnie, bo rzeczywiście teraz młodzi ludzie przyzwyczajeni do pisania na klawiaturze, na pisania powiedzmy kciukiem w telefonie, czy mówienia, to piszą no, mało czytelnie. Więc to też, żeby nie było nieporozumień co do wpisanych cyfr, wyrazów, błędów ortograficznych, czy to rzeczywiście jest błąd, czy to nie jest błąd ortograficzny, więc pisanie czytelnie.
A zdarzają się też jakieś emotikony, uśmieszek.
Tak, zdarzają się, to można, to można.
Można?
Czasem zdarzają się nawet takie prośby do egzaminatora, ale to rzadko, ale też takie krótkie zdanie, żeby powiedzmy egzaminator docenił pracę i, i powiedzmy nie był zbyt surowy w ocenie pracy. Oczywiście to powiedzmy dodaje trochę barwy tej pracy, ale rozwiązania zadań no, są oceniane zgodnie z zasadami, które obowiązują w całej Polsce i to jest cała sztuka oceniania, żeby to porównywalnie ocenić.
Mówiliśmy sporo o pisemnych częściach testowych albo związanych z wypracowaniem, albo z zadaniami z matematyki. Powiedzmy jeszcze chwilę o egzaminie ustnym z języka polskiego. Jak ta część będzie wyglądać?
Tu się nic nie zmieniło. Składa się z dwóch części, znaczy zdający otrzymuje dwa pytania. Jedno z tych zadań, pytań jest zadaniem jawnym, czyli zadaniem, którym można zapoznać się od dwóch lat i można zastanowić się, jak odpowiedzieć na takie pytanie. Drugie jest zadaniem niejawnym, ale też nie powinno zaskoczyć zdającego, ponieważ jest z tego programu, który z tej podstawy programowej, która obowiązywała w szkole. Rzeczywiście warto, przygotowując się do tego egzaminu, może nawet nagrać swoją wypowiedź, spróbować, bo rzeczywiście zaletą tego egzaminu i tym, co broni ten egzamin, bo są podzielone zdania na temat, czy ten egzamin powinien być, czy nie, jest to, że to jest okazja do sprawdzenia umiejętności mówienia, występowania przed pewnym gronem, więc wtedy zdający no, potwierdza, że umie to robić. Więc może nagrać sobie takie jedno, dwa swoje wystąpienia i popatrzeć krytycznie i stwierdzić, że może jest jeszcze dużo do doskonalenia, a możliwe, że wszystko jest w porządku. No, trzeba zwracać uwagę na język, którym się mówi. To oczywiście wszystkie pytania, język polski, dotyczą historii literatury, analizy utworu literackiego, więc mówimy o literaturze językiem literackim. Nie używamy, nie rozmawiamy tak jak z rówieśnikiem, nie używamy takich zwrotów z języka potocznego, więc to nie jest wskazane podczas tego egzaminu. I jak zawsze trzeba skomponować swoją wypowiedź, no, zgodnie już z zasadami znanymi od wieków Arystoteles, początek, środek i koniec, czyli powiedzmy powiedzieć swoje zdanie, później uzasadnić, użyć jednego, dwóch, trzech argumentów czy przykładów, bo to w zależności od pytania, które jest na egzaminie, a następnie podsumować.
Powiedzmy jeszcze na koniec, gdzie szukać wiarygodnych informacji o maturze. Żyjemy w końcu w czasach, w których zwłaszcza w mediach społecznościowych każdy może powiedzieć wszystko i podpisać się dowolnie, przedstawić siebie jako eksperta, tego, który młodego człowieka przeprowadzi przez te egzaminy. Gdzie rzeczywiście powinniśmy szukać informacji o egzaminach, żeby być pewnym, że one będą wyglądać właśnie tak, jak przeczytamy czy zobaczymy?
Na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej i Okręgowych Komisji Egzaminacyjnych. Tam są pewne sprawdzone informacje, bo często się zdarza, że podawane są informacje na temat egzaminów, pewne przykłady, które niestety nie mają związku i wprowadzają, mogą wprowadzić zdających w błąd, więc zawsze zweryfikować. Na stronie Okręgowej Komisji w Krakowie no jest kilka stron statycznych, gdzie są linki do materiałów egzaminacyjnych. Są na przykład przykłady wypracowań konkretnych, napisanych już na dane tematy, a następnie ocena tych wypracowań. Więc można zobaczyć, jak dane wypowiedzi zostały ocenione podczas egzaminu. Więc tych materiałów jest naprawdę dużo.
Z Pana punktu widzenia lepiej, żeby jak najwięcej maturzystów zdało maturę, czy nie zdało? Żeby we wrześniu wrócili, albo żeby za rok wrócili.
Nie, nie, nie. Życzę wszystkim, żeby wszyscy zdali. Zresztą wyniki pokazują, że jednak ta zdawalność matury to jest na poziomie od dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu ośmiu procent z języka polskiego, z angielskiego, z matematyki to jest dziewięćdziesiąt cztery do dziewięćdziesięciu pięciu procent w tych najlepszych województwach. Więc ta zdawalność jest wysoka, więc mówiąc o maturze, że jednak nie zdaje pewna grupa, to nie jest du-, duża grupa zdających. Ja życzę wszystkim, żeby zdali maturę, przystępując do niej po raz pierwszy, bo co istotne, po rozmowach ze zdającymi i po wynikach, co ważniejsze, po wynikach widać, że jeżeli upłynął długi okres czasu od ukończenia szkoły i przystępuje się do matury, to wtedy wyniki są niższe. To już stwierdzono i wiemy, że to jest jakby z takim jakby wyczuciem, które mamy, że już wiedza nie jest tak aktualna, że trudniej się przygotować, wielu rzeczy już nie pamiętamy, więc po pierwsze, jeżeli ktoś zastanawia się, czy przystąpić do matury od razu po szkole, to niech przystępuje od razu. Ma wtedy największe szanse na zdanie matury. Odkładanie na lata późniejsze nie jest dobrym pomysłem i życzę wszystkim, żeby maturę zdali na sto procent.
I do tych życzeń przyłączamy się także my. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, za naszą rozmowę. Gościem wideopodcastu Jak zdać maturę był dzisiaj Lech Gawryłow, dyrektor Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Krakowie. Pięknie dziękuję za te porady i za naszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.